Siema, witajcie, ja jestem Tariel i witam was w kolejnym odcinku serii o Cube World. No i mojej przygodzie, która polega na tym, żeby dotrzeć do morza i wypłynąć w siną dal. W tym sezonie przynajmniej, a w tym odcinku zwiedzimy właśnie oto ten zamek. Oczywiście, gdy wchodzimy do takiej lokacji, na przykład tutaj mam ten właśnie zamek, pałac, to są jeszcze jakaś dolina, góry i tam zawsze jest informacja, że musimy pokonać bossa głównego tej okolicy. Zacznijmy tutaj od spólowania tych ludków. Dobra, to mi nie wyszło. <laughs> Źle to rozegrałem. Zaraz powinien się pojawić mój pet. W sumie każda z klas może posiadać takie zwierzątko swoje, które będzie pomagać w czasie walki. Moim akurat jest lama. I z tego, co zauważyłem w trakcie levelowania, może ona służyć jako środek transportu. Także może być bardzo fajnie. Dobra, tutaj już mi towarzysz, ale zauważyłem, że dostałem fajną receptę. Dobra, tu już się robi nieprzyjemnie trochę. Teraz zobaczę sobie tą recepturę.
Okej. Zawsze tutaj prawie możemy sobie aktywować właśnie tą recepturę i sprawdzić, co potrzebujemy do stworzenia tego. Dużo nie potrzeba, tylko muszę zdobyć, znaczy wszystko już mam, tylko muszę podejść do warsztatu i stworzyć taki łuk. Bardzo fajnie. No nie, to dobra, już tutaj spróbuję spróbować. Cofam się. A to, co właśnie widzicie czasami, to jest moja umiejętność specjalna, którą mogę aktywować wszystkim pierwszym. No, jak sami widzicie, walka jest dość trudna i wymagająca. Dobra, jeszcze została jedna grupa i będzie boss, z tego co pamiętam, w tej okolicy. Chyba że nic się nie zmieniło.
No nie. Tak blisko. Ale na szczęście został tylko jeden przeciwnik. I mam jeszcze 17 butelek, także spokojnie powinno starczyć na bossa. Lód nasz. Ogólnie strasznie dużo przedmiotów zdobywam, ale głównie dla postaci, których nie gram właśnie w tym momencie. Dobra, tylko podejdę tam do tego miejsca. Zobacz, czy on dokładnie tam jest. Okej, muszę go jakoś spulować teraz. O nie.
Dobra, teraz już został tylko boss sam. No, ta walka trochę potrwa. Także ja tu przerwę. Dobra, to już są nasze ostatnie chwile tego bossa. Także go pokonam teraz. Okej, udało się. Pokonaliśmy bossa. Uff. Uff.
Dobra, czas pokonać resztę tej załogi, co tu się znajduje. Chyba zdobyłem nowy poziom nad. Tak. To przy okazji wam pokażę system rozwoju postaci, jak wygląda w tej grze. System rozwoju postaci wygląda tak, że dostajemy co level 2 punkty do rozdania w takim drzewku rozwoju. I po prostu mamy kilka umiejętności, które możemy rozwijać, głównie pasywnych i jedną aktywną teraz. Ja rozwinę właśnie kopnięcie i ulepszę mojego peta. I gdy chcemy to akceptować, to wciskamy Learn i samo się dzieje. Dobra, pochodzimy jeszcze tutaj i zobaczymy, co będzie dalej. Mamy kolejne chyba przedmioty. To mam lepsze. To założę. O, to mam lepsze. Więcej armoru zawsze się przyda. Dobra, może darujmy sobie to miejsce już jest zbadane. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Nie był, może był bardzo, bardzo milczący, ale założycie, jak się mniej więcej walczy w tej grze. Jak wyglądają walki z bossami. Ja dziękuję wam serdecznie za ten odcinek. Zobaczymy się w następnym, gdzie postaram już się iść w normalną wędrówkę w stronę właśnie morza. A ja żegnam się z wami serdecznie. Cześć i na razie.